Jeśli potrzebujesz lekkiego laptopa do domu, pracy i podróży, to specjalnie dla Ciebie wybraliśmy notebooki wyróżniające się niską wagą, długim czasem pracy na baterii i dobrą relacją ceny do możliwości. Są tutaj uniwersalne i wydajne modele, które dobrze spisują się na co dzień. Zasubskrybuj nasz kanał, by zawsze być na bieżąco z nowinkami w świecie elektroniki. MacBooki Air już dawno straciły pierwsze miejsce na podium najlżejszych laptopów, ale wciąż stanowią łakomy kąsek dla użytkowników ekosystemu Apple. Ten model może się pochwalić nie tylko ekranem Retina o rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset sześćdziesiąt czy kamerą FaceTime H D, ale również najnowszym procesorem Apple M jeden. Jeśli masz w portfelu większy zapas gotówki, śmiało sięgnij po model z szesnastoma gigabajtami pamięci RAM. Asus ZenBook czternaście to czternastocalowa matryca i rekordowo niska waga. Nowe ZenBooki to obecnie pierwsza liga lekkich laptopów, a zastosowanie procesora Intel Tiger Lake z wydajną grafiką Iris Xe jeszcze bardziej zwiększa atrakcyjność tego modelu. ZenBook Ci się podoba, ale wolałbyś coś z nowym procesorem A M D? Znajdziesz go w dalszej części tego zestawienia. Wielbiciele serii ThinkPad nie mogą przejść obojętnie obok modelu Lenovo ThinkPad T czternaście S. Obok niewielkiej wagi jego zalety to wytrzymała obudowa ze stopu magnezu, czy też nowoczesny procesor A M D Ryzen pięć Pro cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt U ze zintegrowaną grafiką Vega sześć. Przypomnijmy, że wersje Pro tych procesorów oferują dodatkowe funkcje związane z bezpieczeństwem. Model w sam raz dla użytkowników biznesowych. Model Dell Vostro pięćdziesiąt trzy zero jeden to kolejny w tym zestawieniu lekki laptop wyposażony w nowoczesny procesor Intel Core jedenastej generacji, a konkretnie model Intel Core i pięć jedenaście trzydzieści pięć G siedem z grafiką Intel Iris X E. Niewielkie rozmiary, ekran trzynaście i trzy cala, aluminiowa obudowa oraz S S D P C I E sprawiają, że to maleństwo przyciąga wzrok. Asus ZenBook czternaście w wersji U M czterysta dwadzieścia pięć został wyposażony w świetny procesor A M D Ryzen siedem cztery tysiące siedemset U, który razem w duecie ze zintegrowaną grafiką Radeon Vega siedem oferuje znakomitą wydajność jak na segment energooszczędny. Jest tu nie tylko szesnaście gigabajtów RAM, ale i S S D P C I E o pojemności jednego terabajta czy funkcja szybkiego ładowania. Ten lekki laptop może nam służyć przez długie lata bez konieczności rozbudowy. Jaki lekki laptop warto wybrać? Używacie modelu przedstawionego w naszym top pięć, czy macie własnego faworyta? Dajcie znać w komentarzach.